Witam serdecznie, tu Ewa May. Witam serdecznie w przedświąteczną niedzielę. W niedzielę, która jest taka szczególna, ponieważ dzisiaj mm, przygotowujemy święta, już nie od dzisiaj, ale dzisiaj prawdopodobnie w waszych domach jest um, największy przyjemny bałagan, rozgardiaż świąteczny. Witam Was serdecznie, witam świątecznie. Cieszę się, że um, znaleźliście, znalazłyście czas, żeby tutaj spotkać się ze mną, żeby kilka słów i pozdrowień wymienić między sobą um, na te święta Bożego Narodzenia nadchodzące. Wigilia już we wtorek, a dzisiaj niedziela przedświąteczna, więc prawdopodobnie sprzątanie, jakieś zakupy, robienie makowca, pierogów oraz innych rzeczy, czyli same przyjemne rzeczy, same przyjemne zajęcia. Um, to jest bardzo piękny czas dla wielu ludzi, bardzo piękny czas. Um, słuchajcie, tutaj za granicą, gdzie mieszkamy, dla wielu Polaków za granicą, ja mieszkam w Australii, jest to um, i piękny, i troszeczkę nostalgiczny czas, ponieważ um, te tradycje um, takie polskie, w których my się wychowaliśmy, wychowałyśmy, um, no tutaj tak trudno jest w sumie zachować, dlatego że tu inaczej się świętuje, również w innych krajach niż Polska inaczej się świętuje, to jest bardziej choinka, bardziej prezenty, bardziej zabawa, no wiecie jak to jest, tak, w dzisiejszych czasach. Um, natomiast nasze tradycje polskie są tak piękne, a te przygotowania, ta wigilia, do której się siada tak wspaniale, te pierożki, ten barszczyk, ten karp, te życzenia i również ta świadomość, czym jest ta wigilia, skąd wzięła się tradycja, że to nie tylko choinka i prezenty i Mikołaj ma przyjść, ale że ta tradycja wzięła się z, um, z tego faktu historycznego i, a, historycznego i duchowego, że narodził się Jezus Chrystus. Wielu ludzi już o tym zapomniało, skąd się wzięła ta tradycja Christmas czy Boże Narodzenie. Ale my pamiętajmy o tym, wzięła się z tego, że narodził się Jezus Chrystus. Data wzięta symbolicznie być może tych narodzin, może symbolicznie, może niesymbolicznie, ale jest to data, którą świętujemy od lat, setek lat i od dwóch tysięcy lat prawie, tak? A świętujemy. I jest to piękna tradycja, ponieważ narodziny Jezusa Chrystusa, w cokolwiek wierzymy, nie wierzymy, wątpimy w to lub bardzo jesteśmy do tego przywiązani, wszystko jedno.
Jezus Chrystus symbolizuje um, nauczyciela, który jest po prostu ucieleśnioną mądrością, ucieleśnionym dobrem, ucieleśnionym współczuciem i zrozumieniem i przebaczeniem, prawda? I niezależnie od tego, czy jesteśmy blisko Kościoła katolickiego, czy dalej, czy jesteśmy w Polsce, czy za granicą, pamiętajmy o tym również, że Święta Bożego Narodzenia i nasza Wigilia to jest też i ten symbol. Symbol um, zgody w rodzinie, zgody pomiędzy ludźmi, zrozumienia, empatii, przebaczenia, kochania, pomimo wszystko. Ok? I chciałabym zainspirować nasze dzisiejsze spotkanie właśnie tym, um, żeby te nadchodzące święta, ta Wigilia, która tak dla nas Polaków jest ważna, by usiąść przy stole wigilijnym w, w takim bardzo świątecznym nastroju, żeby nie tylko um, biegać za tym, żeby zrobić sałatkę jarzynową, pierogi, czy coś, czy prezenty kupić, to też jest ważne, czy choinkę ubrać, ale żebyśmy też myśleli i czuli, że robimy to wszystko po to, by usiąść przy stole wigilijnym i mieć dla siebie nawzajem nie zadyszenie i zabieganie i coś tam, ale spokój, miłość, świętowanie, zgodę, przebaczenie, zrozumienie, bliskość. Tak? O tym pamiętajmy, by w każdym, w każdej tej chwileczce naszych przygotowań była taka intencja, żeby po to się spotkać przy wigilijnym stole. I żeby również pamiętać o tych ludziach, do których może mieliśmy i jakieś urazy, czy jakieś złości, czy jakieś niechęci, żeby usiąść przy wigilijnym stole z takim oczyszczonym sercem, ok? Sercem oczyszczonym z różnych pretensji, z różnych niechęci, z różnych smutków, um, z różnych rozczarowań, z poczucia krzywdy, z obwiniania, żeby się od tego uwolnić. Żeby to był taki, taki czas całkowitego uwolnienia z serca, ze wszystkich negatywnych uczuć, przebaczenia, zrozumienia, zgody i miłości. Tak jak nauczał Jezus Chrystus to, co przekazywał i to, co jest w naszej polskiej tradycji wigilijnej. Do tego Was zachęcam. I taką chciałabym dzisiaj mm, nie tyle medytację zrobić razem, ale takie przekazanie prosto z serca um, tej zgody, tej miłości już teraz, tego zrozumienia, tego przebaczenia już teraz, do wszystkich tych, z którymi usiądziemy przy wigilijnym stole we wtorek. I do wszystkich tych, z którymi nie usiądziemy przy wigilijnym stole we wtorek.
Żeby wysłać do wszystkich tych ludzi bliskich i dalekich, z którymi mamy jakikolwiek kontakt, czy mieliśmy kiedykolwiek, wysłać e, zrozumienie, światło, zgodę, przebaczenie, cokolwiek ci ludzie robili, mówili, jakiekolwiek zostawili w tobie uczucia, na przykład rozczarowania czy pretensji. Dlaczego ja o tym mówię w, tą wigil- w ten czas przedwigilijny? Bo to jest ważne, żeby tak przygotować swoje serce do wigilijnej kolacji. Nie tylko dom wysprzątać, nie tylko okna umyć, nie tylko pierogi zrobić, ale żeby wysprzątać serce i z takim wysprzątanym, pięknym sercem usiąść do wigilijnej kolacji. Do tego Was teraz zapraszam, do tego Was zachęcam, a więc zróbmy to teraz razem. Sprzątanie naszego serca i przygotowanie go do wigilijnej kolacji. A więc gdziekolwiek jesteście w tej chwili, czy będziecie odsłuchiwać, oglądać ten live, ten filmik później. Ah, usiądź wygodnie, uwolnij się na chwilę ze wszystkich e, spraw. E, na chwilkę zrób sobie pauzę w przygotowaniach do Wigilii, do Świąt Bożego Narodzenia. Dziesięciominutową pauzę, by wysprzątać swoje serce również. Okay? Weź głębszy wdech, zrób dłuższy wydech, żeby się rozluźnić. Zrób kilka takich oddechów. Wdech i dłuższy wydech i rozluźniaj się na wdechu. Prosty, pogłębiony oddech. Wdech przez nos, na chwilkę zatrzymaj i gdy robisz długi wydech, rozluźniaj się po prostu z intencją, że uwalniasz się od zmęczenia, zabiegania, od wszystkiego, co to tobie ciążyło do tej pory, czy uwierało. To się teraz z tego uwalniasz. Robisz to dla siebie, dla swojego dobra i dla wszystkich dookoła ciebie, że się z tego teraz uwalniasz. A więc jeszcze raz wdech i zatrzymaj. I dłuższy wydech i uwalniaj siebie i rozluźniaj siebie. Uwalniaj siebie od wszelkich o, problemów, ciężarów, zmęczenia, zabiegania, pretensji, różnych historii. Uwalniam siebie, uwalniam siebie, uwalniam teraz. A teraz połóż swoje dłonie na sercu. Obie dłonie połóż na sercu. Poczuj, jak bije twoje serce.
Nawet jeżeli tego nie słyszysz, ty wiesz, jak bije serce. I teraz takim zwolnionym rytmem oddechu sprawiasz, że twoje serce się uspokaja, że twoje serce zaczyna bić takim rytmem, który jest rytmem spokoju, rytmem odpuszczenia, rytmem zgody, rytmem kochania siebie i innych ludzi. Jest rytmem zrozumienia, jest rytmem radości z nadchodzących świąt i ze wszystkiego tego, co przygotowujesz, by te święta były piękne i radosne. Więc zwolnionym oddechem sprawiasz, że twoje serce bije lekkim, spokojnym rytmem. A teraz rozszerz ramiona i pozwól, żeby światło twojego spokojnego serca a, wypromieniowało z ciebie. Wyobraź sobie, że światło twojego spokojnego serca wypromieniowuje z ciebie. I że to światło twojego spokojnego serca i ten rytm obejmuje ciebie i promieniuje jeszcze dalej na całe twoje mieszkanie, na cały twój dom, na wszystkich twoich bliskich tam w domu, na wszystkich i jeszcze dalej, na wszystkich tych, z którymi spotkasz się za chwilę albo jutro. Światło twojego spokojnego serca wypromieniowuje jeszcze dalej ten spokój, tę zgodę, to zrozumienie i to przebaczenie i tę radość świąteczną. Twoje serce wypromieniowuje jeszcze dalej i obejmuje wszystkich tych, których spotkasz przy świątecznym stole we wtorek w czasie Wigilii. Już teraz sobie wyobraź ten moment. Zamknij na chwilę oczy i już teraz wyobraź sobie tę chwilę, gdy siadacie przy stole wigilijnym i twoje serce jest takie jasne, takie spokojne, takie kochające, takie zgodne. I to obejmuje cały ten pięknie przygotowany stół i tych ludzi, i tą choinkę, i cały wasz dom. I to się udziela. Każda osoba, która siedzi przy wigilijnym stole z tobą, zaczyna promieniować podobnym światłem, spokojem, relaksem, zgodą, mm, radością wigilijną.
I wyobraź sobie jeszcze dalej, już teraz, że twoje serce wypromieniowuje tę, to piękne światło, wigilijne światło, wypromieniowuje w kierunku tych ludzi, do których miałeś, miałaś jakieś pretensje, żale, urazy, irytacje, rozczarowania, złości, cokolwiek. Teraz jesteś ponad to. Jesteś w takim specjalnym stanie ducha, wigilijnego ducha, tego, czego nauczał Jezus Chrystus, by przebaczyć, by zrozumieć, by kochać. A więc wypromieniowujesz taki właśnie stan w kierunku tych ludzi, do których jeszcze gdzieś niedawno była irytacja, złość, rozczarowanie czy pretensja. I obejmujesz ich tym światłem zrozumienia swojego serca, przebaczenia ze swojego serca, wigilijnego pozdrowienia ze swojego serca, wigilijnego, wigilijnej zgody ze swojego serca i wigilijnej radości. Możesz tak wiele uczynić swoim sercem, możesz tak wiele zmienić. Możesz być tą jedną osobą w całym tłumie zabieganych ludzi, znerwicowanych, zabieganych, zestresowanych, właśnie zestresowanych Wigilią. <laughs> Tak wielu ludzi jest zestresowanych Wigilią. Bądź tą jedną osobą, jedną, drugą, trzecią, która teraz zamiast być zestresowaną tym, tą Wigilią, tymi przygotowaniami, ty jesteś z tego uwolniona, uwolniony. I przekazujesz to światło tej radości wigilijnej, tej zgody wigilijnej i tego porozumienia dusz i w rodzinie, i poza rodziną. I to się ludziom udziela. Wyobraź sobie, jak to się udziela. Uruchom wyobraźnię, jak gdziekolwiek pójdziesz do sklepu jeszcze zrobić wigilijne zakupy, czy po choinkę, czy po prezent. Gdziekolwiek wyjdziesz na ulicę, z kimś um, wymienisz pozdrowienie, czy ktoś do ciebie zadzwoni, czy cokolwiek. O, to się udziela, im się to też udziela. Twoje wigilijne światło. Jak ci się to podoba? Czas dla ciebie i dla nich, by generować wigilijne światło.
I teraz zapraszam Cię do tego, by gdy otworzysz oczy lub gdy wyłączysz tego live'a i pójdziesz dalej przygotowywać święta, czy robić różne zaplanowane rzeczy, żebyś utrzymał, utrzymała taki stan wigilijnego światła, wigilijnego spokoju, wigilijnej radości, wigilijnego stanu ducha. Okay? Bo to też jest prezent. To jest prezent, który dajesz sobie. To jest prezent, który dajesz rodzinie, swoim bliskim i innym ludziom, z którymi masz kontakt. Dajesz ten prezent już teraz. Gdy ich na to nie stać, by mieć takiego spokojnego ducha w sobie i takie świetliste, wigilijne pozdrowienie, bo są zabiegani przed świętami, to ty dajesz im taki prezent, to się udziela. A ja serdecznie Was pozdrawiam. Życzę Wam wspaniałych, cudownych, zdrowych, rodzinnych świąt, bo to jest takie ważne, żeby to były rodzinne święta, takie familijne, takie kochane i takie radosne, nawet bardzo skromne, ale żeby były z tą dedykacją tej bliskości rodzinnej i żeby każdą wigilijną potrawę, nawet najbardziej skromną i malutką, przygotować sercem z radością, celebrować i pamiętać, że to jest święto narodzin Jezusa Chrystusa, a nie tylko prezenty i święty Mikołaj. Cieszę się, że tu jesteście. Serdecznie Was pozdrawiam z dalekiej Australii. Szczególnie pozdrawiam Was mieszkających w Polsce, bo w takich chwilach, gdy my jesteśmy daleko, tak bardzo nam brakuje tej aury polskiej, tej tradycji, ale staramy się tutaj ją również stworzyć. Gramy kolendy, śpiewamy kolendy i przygotowujemy święta bardzo, bardzo po polsku. A więc jeszcze raz pozdrowienia świąteczne, wszystkiego dobrego dla Was i dla Waszych rodzin i bliskich w te święta Bożego Narodzenia. Miejcie fantastyczny czas i dużo, dużo miłości, dużo miłości dla każdego w każdej chwili. Dziękuję. Ewa May. Pa, pa.